Idziemy, kurwa. Strzelaj tego chuja. Czerstwego. Potnij chuja. Się chyba ten przypalił na dobre. Nie jeszcze. Siekierę i koś chuja. Na co ty czekasz? No to tego skoś. Dobra, ty mi Bob, znaczy Klaus, czy Clown, nie ty jebany, dawaj mi ten. Kurwa, rewolwer. A ja ci dam, a dzięki, że mi wyjebałeś, ty dziwko babilońska. O Jezu, bierz to, kurwa. Ja pierdolę, z kim ja w ogóle zacznę tego? No, podejdź i daj mu. Wziąłeś? Chuja wziąłeś. Bierz, kurwa. No. O to chodziło. Ma lepszy rozrzut i tak dalej, nie? Bo jest jeden, prawdopodobnie. Dobra, idziemy tutaj, oczywiście. Oczywiście idziemy tutaj. Tutaj jest fajna jumpreza. Zapowiada. Co tu mamy w tym pokoiku gościnnym? Pielęgniarka sobie tupcze. Dobra, idziemy, chłopcy, kurwa. Idziemy, idziemy. Macie granata? Jednego, ta? Dobra, chuj tam. Oj, się zaczyna tłoczno robić. Się. Zdeczka. Dobra, rozjeb mu łeb. O kurwa, jakiś goły przydupas. <clears throat> Dawaj, dawaj, bliżej. Kurwa, bliżej.
This one's for Gerald!
Się robi się bardzo ciekawie. To ty strzel tam. Kurwa. O, ty strzel tam. Oczywiście. <clears throat> Ty ogłuszysz zaraz tego. Ej, gdzie ty pójdziesz, kurwa, ci pojebało? Wypierdalaj stamtąd. Uciekaj, gościu! O, jebnięty. Potem się dziwi, kurwa. Strzelaj, kurwa, baranie jebany. O ja pierdolę, zero organizacji, kurwa. O ja pierdolę.
Ja pierdolę. O kurwa, co to się dzieje w ogóle? Do chuja wafla. No zajeb chuja. Czereśniaka pierdolonego. O, cofnij się, bo kurwa tutaj tłoczno się robi. No bij go, kurwa, na co czekasz, gościu? No zaproszenie, kurwa. O. I dawaj go napierdalaj z kataną. Z katany znaczy się. No. Dawaj z katany, no. Napierdalać go, kurwa, na co wy czekacie? No. Jeb, jeb. No ty też, kurwa, nie wstydź się. O kurwa. Wy uciekajcie. Przygotuj ogłuszacza. Idź go pobij. Za to, że żyje. Znaczy jeszcze nie teraz, kurwa. Ogłusz. Pobijcie go za to, że oddycha. Proste, kurwa. No, pobij go, na co czekasz? No, bita go! Nie, nie, ty nie strzelaj, ty nie strzelaj, szkoda amunicji. Na razie. Na razie szkoda. Ale co wy, tylko raz? Kurwa, kilka razy, kurwa. O, kurwa, się rozpędził. Spierdalaj, braku. No spierdalaj, no. Ogłusz chuja. Ty też spierdalaj. Dobra, katana. I bita go. Bita! Bita czereśniaka! Dawać! Kurwa. No, aż tylko ostrze poszło w ruch. O kurwa, następny, ja pierdolę. No bez jaj, kurwa. Nie taka była umowa, nie? Chyba. Zbytnio. Ty czekaj, tu. Jack też tutaj. Ty go napierdalasz. Ty zakładasz i go też napierdalasz. No. Kurwa, napierdalać, kurwa, napierdalać czereśniaka. Na co wy czekacie, kurwa? No, zaproszenie. Ty spierdalaj, kurwa, ty spierdalaj z tego. O, już, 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 już po nim. No i gitara. To było piękne. No i tak można zdejmować, kurwa. Nie ma sprawy. To co to było, kurwa? Co to było? <laughs> Tak. Wiem, że bolało. <sighs> Dobra, co tu mamy, kurwa? Weź to coś. To jest amunicja, dlaczego?
Aha, czyli do twojego sprzętu, do gitarcia. Do pamięcia może potem damy, jak tu pozamiatamy. Tam w środku co tam jest w ogóle? Nic ciekawego, jak znam życie. No, jest dosyć ciekawie. No. Kurwa. Dobra, weź mu łeb rozjeb, będziemy się pierdolić. No. No. Weź katanę, tam się nie pierdol. Nie biegnij, bo... O Jezu, nie biegnij, kurwa, ty pierdolony debilu, no. No, ciach. Ciach. Dobrze, grzeczny chłopczyk. Dobra, do Jack pójdzie po ten sprzęt. Załaduj. Załaduj. Tak. I tam, dobra. Wy idź tamo. Znaczy, idź tutaj, kurwa. <sighs> Tutaj. Tutaj. Jack pójdzie tutaj zbadać teren. Czy nic nas nie spotka złego. Oczywiście. Mogę się mylić. Co to? To shotguna pięknie, kurwa. Zajebiście. Co tu mamy, kurwa? Nic ciekawego. Samochód jakiś, kurwa. Łapka. <clears throat> No dobra. Idziemy tam, mo. Dawaj, biegnij, kurwa. Save'a trzeba dać. No, dawaj, dawaj, kurwa, dawaj. Trzeba zapierdalać. Zapierdalamy, kurwa. Yeah, no, dawaj, kurwa. Biegniemy tu. Co tam w środku jest? Bierz to, amunicją. Dobrze. Dobra, dawaj katanę, kurwa. Wypróbuj to znowu. No, hop. Dobrze. Dobrze, kurwa, tak trzymać. No roś się, grubasie, kurwa, blokujesz mu przejście, ja pierdolę. Uuu, znowu? No to weź ty, no. O, kurwa, znowu idzie burak jebany. O, Jack, uda ci się strzelić? Żeby rozjebało komuś łeb? O! A. Cienko, kurwa. Nie, ty nie biegnij, bo marnujesz wytrzymałość. No, wali gada, wali.
No. Wali, wali. Dobra, pięknie. Co? Wziąłeś to gówno? Wziąłeś. Kurwa, po co aż tyle tych shotgunów? Bez przesady. Według mnie to niepotrzebne. 1, 2 to jeszcze rozumiem, ale kurwa 3? Co ja będę z tym robić, kurwa? Tu jeszcze coś jest. Amunicją. Biegnij. Obadaj to. Dobra. Biegnij tu. Wy stoicie po prostu na tym. Na warcie. Jack idzie, kurwa, na pewną śmierć. Na misję samobójczą. No, coś takiego właśnie. O, tu trochę zombiaków jest. Jak widać. Się zapowiada ciekawie dosyć. Co tutaj zrobić? <clears throat> No zaraz coś wymyślimy, nie? Oni idą. No dawać szybciej. <clears throat> Chodź, Jack, wyceluj dobrze. O. Hop. Yeah. Tak to miało wyglądać. Tak, właśnie tak, kurwa. Tępimy tych skurwysynów. Dobra. Idziemy teraz powoli, żeby wytrzymałość się zebrać, nie? Do kupy. Wy tam